Zmiany stanu skupienia ciał to jest kolejny temat z działu termodynamika, którym się zajmiemy. Zacznijmy od tego, że jak mamy lód, wodę albo parę wodną, to to jest ta sama substancja, która po prostu występuje w trzech różnych stanach skupienia. I w zależności od warunków zewnętrznych, między innymi temperatury, ta, te stany mogą się, jeden może przechodzić w drugi. I to zaraz udowodnimy. E, zacznijmy od takiego schematu typowego, który pewnie mieliście na chemii. Tutaj mamy gaz, tu jest ciecz, a tu jest ciało stałe. A i teraz tak, czasami gaz mówi się, że to jest stan lotny, ciecz to jest stan ciekły, może to dopiszę. A ciało stałe to jest no stan stały, więc to, to akurat oczywiste. I teraz występują różne nazwy w przypadku, jak będzie zmiana stanu skupienia. Zaraz Wam to narysuję. Zaraz oczywiście ten schemat będę uzupełniał, ale pamiętajcie, że nie tylko woda, ale też inne substancje występują w przyrodzie, które, które występują w przyrodzie, mogą istnieć w trzech różnych stanach skupienia. Tam jest na przykład azot. Co prawda azot staje się, azot jest gazem i dopiero poniżej minus stu dziewięćdziesięciu sześciu stopni Celsjusza staje się cieczą, no ale jest cieczą, tak? Cyna jest ciałem stałym, lecz w temperaturze powyżej dwustu trzydziestu dwóch staje się cieczą i wiele innych substancji jest, które macie wypisane w podręczniku na końcu, podręcznik siódmej klasy na samym końcu. Tam macie napisane temperatury topnienia, temperatury krzepnięcia i zaraz sobie właśnie to omówimy, co to jest topnienie, co to jest krzepnięcie. Z tymi zjawiskami zmiany stanu skupienia to spotykacie się na co dzień. No przecież jak śnieg pada i napada trochę go, to jak staje się cieplej, to ten śnieg zaczyna się topić. Czyli lód topi się. Jak jest, co jeszcze może być? Może być przykład lutowania, to jak lutujemy coś, kaple na przykład, to cyna się topi, tak? Inny przykład, jak zamarza woda w kałuży, to wtedy zachodzi zjawisko odwrotne do topnienia. Ciecz zamienia się w ciało stałe. Takie, takie zjawisko nazywa się krzepnięciem. I zaraz to tak będę uzupełniał. Kałuża na chodniku, jak masz w upalny dzień, ona wysycha. Ale to nie jest tak, że po prostu te cząstki zniknęły, one po prostu wyparowały. Czyli następuje parowanie. Więc przechodzimy z, cie- z cieczy w gaz.
Może być też skraplanie, jak jest na przykład przykład skraplania. Jak podgrzewasz wodę w garnku i przyłożysz lusterko albo okulary, to to lusterko powstanie na nim para. I ta para się skropli, dlatego że lusterko, powierzchnia lusterka jest chłodniejsza. Żeby skroplić gaz, potrzebna jest niższa temperatura. Trzeba ciało po prostu oziębić. I teraz wyobraźmy sobie, że wrzucamy do kubka kostki lodu. I ten kubek, no dobra, załóżmy, że będziemy podgrzewać. Bierzemy na gazie, podgrzewamy go. To słuchajcie, mamy ciało stałe, tak? Lód. Ten lód zaczyna się topić pod wpływem ciepła, no bo dostarczamy ciepło, więc on się topi. Czyli następuje przejście z lodu w ciecz. To jest topnienie. Następnie powstaje nam ciecz, tak? Podgrzewamy dalej. Im dalej będziemy podgrzewać, to ta ciecz zacznie parować, czyli przejdzie w stan gazowy. To się nazywa parowanie. I teraz może być tak, załóżmy, już zapomnijmy o tym, że tak, mamy gaz i teraz mówiłem, że jak, jak położymy lusterko w pobliżu tego, to ta para wodna zacznie się skraplać na lusterku, bo lusterko jest chłodniejsze, oziębiliśmy gaz. Jak oziębisz gaz, to z powrotem przejdzie w ciecz. To się nazywa skraplanie. Dobra, im dalej będziesz oziębiał, na przykład włożysz wodę do zamrażalnika, no to nastąpi przejście ze stanu ciekłego w stan stały. To się nazywa krzepnięcie. I te dwa ostatnie procesy, które zostawiłem, one są mylące. Sam miałem z nimi problemy. Mamy tak. Wyjaśniliśmy to sobie te łatwe. Na przykładzie kałuży czy tam kubka. Teraz jak mamy ciało stałe, to one może bezpośrednio się zamienić w gaz. Przykładem jest suchy lód. Można sobie suchy lód kupić na stronach internetowych. E, tam są fajne eksperymenty. Do drinków się wrzuca suchy lód. Jak wrzucisz do drinka suchy lód, to ten suchy lód wydziela tutaj taką fajną mgiełkę. Ta mgiełka się tutaj z reguły utrzymuje. No i można normalnie ten napój pić, tylko trzeba uważać, żeby nie połknąć tego suchego lodu, bo on ma bardzo niską temperaturę, chyba minus pięćdziesiąt stopni czy coś takiego. On mógłby się przyczepić w momencie połykania do przełyku i mógłby rozerwać przełyk. To jest śmiertelny przypadek, jest stan zagrażający zdrowiu, mogą cię nawet nie uratować. Więc po, podczas picia trzeba uważać, żeby go nie połknąć. E, mamy ciało stałe i one może bezpośrednio się zamienić w gaz, ale może być na odwrót. Gaz może się zamienić w ciało stałe. Te bezpośrednie przejście, one się nazywają tak. Jak przechodzisz z ciała stałego w gaz, to to się nazywa sublimacja. A jak przechodzisz z gazu w ciało stałe, to się nazywa resublimacja. No i niestety te będziesz musiał nazwę jakoś, jakoś sobie zapamiętać, bo no inaczej nie da rady. I teraz patrzcie, co tutaj się stało. Ty zamieniłeś ciało stałe od razu w stan lotny, czyli w stan gazowy, z pominięciem stanu ciekłego, czyli nie przechodziłeś tak i potem tak, tylko od razu tą ścieżką. Przykładem tego jest mokre pranie, mokre pranie, które zawieszasz w zimie. Po pewnym czasie takie pranie staje się suche. To jest związane w tym, z tym, że woda w tkaninie zamarza, a potem sublimuje. Czyli najpierw zamar- zamarzła ta woda, zamarzła i potem od razu sublimuje. Innym przykładem może być, jak jest na przykład w zimie bardzo dużo śniegu napadało i jest, jest duży mróz, ale śnieg już nie pada, to ta warstwa śniegu będzie maleć. To jest też związane z sublimacją. A przejście ze stanu lotnego w stan stały z pominięciem stanu ciekłego, czyli nie idziemy tak i tak, tylko od razu tak, nazywa się resublimacją. To jest do zaobserwowania, jak jest gwałtowny spadek temperatury, a w powietrzu jest dużo pary wodnej, to ta para wodna od razu jakby zamarza na szybie albo na, na roślinkach i tworzy się, tworzy się szron, czyli drobne kryształki lodu powstają na, na roślinkach albo na szybie. To jest szron.
Nie mylcie z rosą. Rosa to jest sytuacja, kiedy para, która jest w powietrzu, jak jest chłodny poranek, skrapla się i otrzymujemy ciecz. Czyli na, na roślinkach mamy po prostu kropelki wody. To jest właśnie rosa. I teraz przejdę do zadań, które są na stronie dwieście pięćdziesiątej drugiej. Tam jest tak. Zadanie pierwsze. Do każdego z podanych opisów dopasuj nazwy zmiany stanu skupienia spośród podanych w ramce. No i mamy w ramce topnienie, krzepnięcie, parowanie, skraplanie i tak dalej. Czytam sytuację. Wieczorem, gdy temperatura powietrza Wieczorem, gdy temperatura powietrza spada, tworzy się rosa. Dobra, w sumie to może być wieczorem, ale też poranki. E, dobra. Skoro powstała rosa, to tłumaczyłem już, że rosa powstaje w wyniku skraplania. Czyli A to będzie skraplanie. Podpunkt B. Po ogrzaniu kryształki jodu zamieniają się w fioletowe opary. Kryształki jodu zamieniają się w fioletowe opary. Masz kryształki i nagle zamieniły się w opary. Nie wiedziałem, że takie coś jest z jodem. Możecie panią z chemii poprosić. To się nazywa sublimacja w takim razie. To może fajnie wyglądać. C. Płynny mosiądz po wlaniu do formy zastyga i otrzymujemy odlew. Masz coś płynnego i coś zastygło. No to jest krzepnięcie. Podpunkt D. Zimą na drzewach powstaje szron. Dobra, szron mówiłem. To jest związane z tym, że stan lotny przechodzi w stan stały. To jest resublimacja. I podpunkt E. W ciepłych, w ciepły słoneczny dzień kałuża wody na ulicach wysycha po kilku godzinach. Masz kałużę i nagle zniknęła. No to przeszła w gaz. Parowanie. To wszystko jest łatwe, jak będziesz miał w głowie ten schemat. Ale no, niektórzy mają problemy z zapamiętywaniem, nie ma co się wstydzić, trzeba po prostu cisnąć. Zrobiłem jeden błąd, który teraz skoryguję, z tymi kryształkami jodu. Tam było napisane, że po ogrzaniu kryształki jodu zamieniają się w fioletowe opary. Nie wiedziałem, jak to jest, mówiłem, że to chyba będzie fajne zjawisko. Okazało się, że to niby nie jest sublimacja, tylko najpierw jest, że kryształki topią się, a dopiero potem parują. Ale no tu jest kwestia sporna. Lepiej może spytajcie się pani od chemii.
No bo skoro w tekście jest napisane, że kryształki jodu zamieniają się w opary, kryształki zamieniają się w opary, według mnie powinna być sublimacja, a oni mają parowanie. Poza tym nie może być dwa razy parowanie, tak? Bo to jest, w sensie, okej, mogłoby być, ale nie było doprecyzowane, że uwaga, odpowiedzi mogą się powtarzać. Szczerze, ja bym zostawił sublimację i nara, bo wykorzystaliśmy wszystkie. Skraplanie, parowanie, no topnienia nie wykorzystaliśmy jeszcze. Czyli w sumie, gdyby te kryształki najpierw się stopiły, to najpierw byśmy napisali topnienie, a potem parowanie. Więc może i tak, że najpierw masz topnienie, a potem masz parowanie. Ale nigdy nie widziałem tych kryształków jodu. Sugeruje się tekstem, jak jest napisane, że kryształki zamieniają się w opary, to dla mnie to powinno być to. Dobra, koniec y, rozkminy. Drugie z dwieście pięćdziesiątej drugiej. Słuchajcie, tam są narysowane rysunki. No nie takie, jak tu napisałem, tylko takie. Masz dużo kulek tutaj. To jest oczywiście przybliżenie struktury jakiegoś stanu skupienia. Tutaj masz coś takiego, a tu masz coś takiego. Można się domyślić, że jak tutaj jest ładnie wyrównane wszystko jakby, to to będzie ciecz, to jest gaz, a to jest ciało stałe. I oni poprosili, żeby ponazywać te strzałki A, C, B, D, E, F. To jest to samo co to, tylko w inny sposób przedstawione. Uzupełnię wam na szybkiego, ale powinniście być w miarę kumaci. Słuchajcie, najpierw to. Masz gaz i przechodzisz w ciecz. Skraplanie. Czyli A to jest skraplanie. Teraz na odwrót. Z cieczy przechodzisz w gaz. To jest parowanie. Czyli C to jest parowanie. Dalej. Mam ciało stałe, przechodzę w gaz. To są te najtrudniejsze. Ciało stałe w gaz to jest sublimacja, czyli B to jest sublimacja. A D to będzie na odwrót. Z gazu w ciało stałe resublimacja. Dobra, potem mamy z ciała stałego w ciecz. Z ciała stałego w ciecz to jest topnienie, czyli E to jest topnienie. A z cieczy w ciało stałe to jest krzepnięcie.
I masz całe zadanie rozwiązane. Tutaj nie ma opcji, żeby cię zagięli. Po prostu będziesz miał maksa na sprawdzianie. I ostatnie zadanie z tej strony, trzecie. Oceń prawdziwość zdań, zapisz w zeszycie, czy jest prawda, czy jest fałsz. Dobra, czytam. Krzepnięcie to zjawisko zmiany cieczy w ciało stałe. Krzepnięcie. Cieczy w ciało stałe. Zgadza się. To jest, to jest krzepnięcie, prawda? Czyli pierwsze P. Teraz drugie. Lód i para wodna to dwie substancje w dwóch różnych stanach skupienia. Nie, to nie są dwie substancje, to jest ta sama substancja, która może sobie przechodzić, dokładnie tak jak mówiłem o wodzie. Woda sobie może przechodzić pomiędzy stanami, czyli to jest fałsz. Trzecie. Zjawisko zmiany gazu w ciało stałe nazywa się resublimacją. Gazu w ciało stałe nazywa się faktycznie resublima- resublimacją. Czwarte. Zjawiskiem odwrotnym do parowania jest przejście substancji ze stanu ciekłego w gazowy. Zjawiskiem odwrotnym do parowania. Parowanie jest wtedy, kiedy z cieczy przechodzisz w gaz. A oni pytają się jeszcze raz, zjawiskiem odwrotnym do parowania jest przejście substancji ze stanu ciekłego w gazowy. No nie, to jest fałsz. Przejściem odwrotnym do parowania jest przejście ze stanu gazowego w, w, w stan ciekły. Czyli oni tutaj źle specjalnie pomieszali słowa, żeby uczniowi, który nieuważnie czyta, zrobić pod górkę. Więc przeczytajcie sobie czwarty jeszcze raz i na pewno upewnijcie się, że rozumiecie. Rtęć w temperaturze pokojowej jest cieczą. No tak. Rtęć jest faktycznie cieczą. I to było wszystko ze zmianów stanów skupienia ciał. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się.